Hola a todas y a todos. Opowiem Wam, jak zorganizować sobie przygodę życia. Nazywam się Martyna Janas. Jestem absolwentką Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu i dwa razy wyjechałam na Erasmusa do Hiszpanii. Studenci często pytają o wyjazdy na ostatnim roku studiów. Boją się o obronę pracy dyplomowej. Ja ostatni semestr pięcioletnich jednolitych studiów magisterskich spędziłam na Universidad de Cádiz w Kadyksie w Andaluzji i rzeczywiście wiązało się to z problemami i opóźnieniem obrony, ale wszystko jest do zrobienia. Nie żałuję i zachęcam do studenckich wyjazdów nawet w ostatniej chwili. Jak się za to zabrać? Najpierw na stronie internetowej uniwersytetu sprawdzasz, z którymi zagranicznymi uczelniami Twój wydział ma podpisane umowy międzyinstytucjonalne. Wybierasz miejsce, w którym chcesz studiować. Na stronie znajdziesz też listę pełnomocników dziekanów do spraw mobilności, koordynatorów wydziałowych, u których możesz szukać wszelkich szczegółowych informacji. Zawsze możesz też skierować swoje kroki do działu współpracy międzynarodowej UMK, która to jednostka zajmuje się programem Erasmus od strony formalnej. Dwie rekrutacje. Wiosenna na przełomie lutego i marca i jesienna październik-listopad. W zależności, na który semestr chcesz wyjechać. Wypełniasz formularz online, składasz wymagane przez wydział dokumenty i czekasz na wynik rekrutacji. Jednym z ważniejszych kroków przed wyjazdem jest poprawne sporządzenie Learning Agreement. Musisz tam umieścić przedmioty, które zrealizujesz na uczelni przyjmującej oraz ich polskie odpowiedniki, które zostaną Ci uznane na uniwersytecie macierzystym. Zwróć uwagę na plan studiów i punkty ECTS. I pilnuj maili od zagranicznego uniwersytetu, bo w nich będą kolejne wskazówki. A wiesz, że nawet jeśli nie jesteś już studentem, to wciąż możesz być Erasmusem? Praktyki absolwenckie. W ramach programu Erasmus już po zakończeniu studiów pracowałam na Wydziale Prawa Universidad de La Laguna na Teneryfie oraz w Radiu Uniwersyteckim.
Usaremos un poco español, pero principalmente hablaremos inglés. W takim razie zaczynajmy drugi sezon anglojęzycznej audycji w hiszpańskim radiu o kulturze i historii Polski. My name is Martyna Janas and I work at the University of La Laguna as part of an Erasmus graduate internship.
Miałam okazję pogłębiać wiedzę z zakresu prawa i oczywiście rozwinęłam się językowo. A do tego zaznałam bardzo dużo słońca i malowniczych widoków. Nie przegap Twojej okazji na przygodę i wielopłaszczyznowy rozwój.